Nowa bijatyka, która w kwietniu bodajże wychodzi, czekajcie. Tak, no gierka w kwietniu wychodzi jakoś, zaraz zobaczymy. Tak, dziewiątego kwietnia jest data wydania. Nowa gierka nazywa się Guilty Gear Strive. Jest to któraś tam z kolei gra z serii Guilty Gear. To jest mega znana, mega znana seria, bardzo znana seria, szczególnie w Azji, trochę w Ameryce i, i najmniej znana w Europie. W sensie może ludzie gdzieś ją tam kojarzą, znają i tak dalej, ale na przykład w Europie czy w Ameryce dosyć szybko po prostu jakby online umierał, w sensie po prostu zainteresowanie umierało. To jest gra typu, jeżeli miałbym to porównać do gier, które możecie znać, to to jest gra oczywiście dwa D, zaraz wam będę gameplaye wszystko pokazywał, ale taki ogólny zarys najpierw. Gierka dwa D, czyli to jest bijatyka nie taka jak Tekken, że mamy jakby poruszanie się dookoła, czy tam Virtu-, Virtual Fighter, tylko to jest gra w stylu Street Fighter, Marvel versus Capcom czy Mortal Kombat chociażby, albo Dragon Ball Fighter Z. A jeżeli miałbym porównać konkretnie gameplayowo do jakiej, do jakich z tych gier jest, y, to najbardziej podobne, ten Guilty Gear, y, no to jest to najbardziej podobne do, myślę, Dragon Ball Fighter Z. Z tym, że e, mamy tutaj walkę jeden na jeden, nie ma żadnych supportów, nie ma teamów trzyosobowych i tak dalej. Jest to gierka, e, gdzie walczymy jeden na jeden. Także, e, no, system jakby walki ze Street Fightera powiedzmy, ale bardziej jeżeli chodzi o, o ciosy, jakieś super ataki i tak dalej i mechanikę, porównałbym to do Fighter Z, bo jednak mm, gierka ma troszeczkę więcej mechanik z tego co wiem niż Street Fighter, e, także bliżej jej powiedzmy do Dragon Ball Fighter Z, tylko że gramy jedną postacią, nie trzema i nie ma aż tak długich kombosów jak są w Fighter Z. No ale w Fighter Z są tak długie kombosy przez to, że są trzy postacie, tak? Dlatego głównie. Także tak to się pokrótce prezentuje. Tak jak mówię, i gra, co ważne, jest, yy, gra jest robiona przez ludzi, którzy właśnie robili Fighter Z, czyli Arc System. Arc System robi tą gierkę, czyli ludzie odpowiedzialni, z-, odpowiedzialni za Dragon Ball Fighter Z, więc no możecie sobie wyobrażać, że gierka będzie dobra, wizualnie jest naprawdę ok. I co ciekawe, od jakichś dwóch dni już są beta testy dostępne. Najpierw pierwszy dzień chyba w środę, w pierwszy dzień chyba w środę, tak jak mówię, były dostępne beta testy E, tylko z zaproszenia, czyli jacyś tam youtuberzy, streamerzy, pro, pro playerzy dostawali kod, to grali. Drugi dzień, czyli dzisiaj są dostępne, jest dostępna beta dla osób, które jakby złożyły preorder, czyli już kupiły, zamówiły gierkę. I jutro, piątek, do bodajże niedzieli lub jakoś tam do poniedziałku, zależy jaka to jest strefa czasowa, beta będzie dostępna dla wszystkich, czyli będzie open beta, z tym, że te wszystkie bety, które wam wymieniłem, beta testy są na P S cztery i na P S pięć. I pomiędzy tymi konsolami też także jest crossplay, także normalnie, normalnie czy ktoś ma P S cztery czy, P-, czy PlayStation pięć, może normalnie ze sobą grać. Xbox i P C na razie nie ma żadnej bety, także dla tych, którzy mają albo P S cztery, albo P S pięć, jutro piątek możecie sobie grać w betę tej gierki. Ja prawdopodobnie, jeżeli wszystko będzie działać, jeżeli wszystko będzie dobrze, przetestuję to najpierw, to jutro pra-, prawdopodobnie wieczorem zrobimy streama, bardzo możliwe, że dłuższego, no bo w końcu to jest bijatyka, e, właśnie z tej gierki, bo zamierzam sobie ją od rana już instalować na P S pięć. Jeżeli wszystko będzie działać, to wieczorem zapewne odpalę jakiegoś dłuższego streama i będziemy razem się uczyć tej gry, bo osobiście nigdy nie grałem, nigdy nie grałem w Guilty Geara, w żadną odsłonę, a ta gra naprawdę jest, ta seria Guilty Gear jest gdzieś tam, e, tak jak Street Fighter czy tam Tekken, o, znana od jakichś dwudziestu lat czy coś takiego, tylko po prostu była mniej znana w, w Ameryce, a już w ogóle w Europie, no bo tak jakoś wyszło, to jest bardziej, wiecie, azjatycka produkcja, ale jako że ta giera jest, e, jako że ta gierka jest pierwszą bijatyką na nowe konsole, czyli nowe Xboxy i nowe, nowe PlayStation pięć, czyli na nową generację, no to jakby jest hype, tak? Do tego yy, wygląda bardzo dobrze wizualnie i co najważniejsze, wszyscy jacyś pro playerzy, youtuberzy i tak dalej, i tak dalej, wszyscy jednogłośnie mówią, że jest to najlepszy online, jaki widzieli dotychczas w bijatykach. Także możecie sobie wyobrazić, jak to działa. Oczywiście dobre testy będą jutro, czyli w piątek, gdzie najwięcej osób będzie grało, gdzie najwięcej osób będzie jakby online i tak dalej. I takie gigantyczne testy tego wszystkiego online'u, infrastruktury, czy to utrzymają, czy nie utrzymają serwery, będzie na premierę, czyli w kwietniu, bo na początku kwietnia ta gra wychodzi oficjalnie. Ale jeżeli są walki, to wszyscy mówią jednogłośnie, że to jest najlepszy online, jaki, jaki grali od lat w bijatykach, bo tam mamy i dobry netcode, i dobry rollback. Rollback to jest ten system jakby online'owy, który kilka miesięcy temu wprowadzili do Tekkena. W Tekkenie nagle polepszył się bardzo online, tak? I, łą- i są lepsze połączenia. Ja prawie zawsze mam pięć, pięć kresek, czyli maksymalnie. O wiele szybciej to łączy, o wiele jakby większa pula graczy jest, przez to, że z dalszymi regionami mamy o wiele lepsze połączenie. Także bardzo dobrze tutaj jest rollback zastosowany i bardzo dobry jest netcode, czyli online jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Ludzie normalnie grają pomiędzy Stanami Zjednoczonymi z jednego do drugiego końca, prawie nie ma, praktycznie zerowe jest opóźnienie. Ludzie grają, nie wiem, z U S A, widziałem filmy, jak grali z Włochami, U S A z Japonią i tak dalej, i tak dalej, więc e, dosłownie jest minimalny lag nawet pomiędzy, kurczę, że z drugiej strony planety gramy. Nawet jak gramy z drugiej strony planety, to jest minimalny lag w tej gierce, więc, e, więc mega, mega polecam. Mm, zobaczymy, będziemy testować, tak jak mówię, jeżeli wszystko będzie działać, no to jutro piątek odpalę wam e, live'ika wieczorem i będziemy razem testować tą grę, tak jak mówię, jeszcze nigdy nie grałem. I, i, i tyle słowami wstępu. Myślę, że wstępnie gdzieś tam, mam nadzieję, was zachęciłem. Goku-san, czy Shinobi Boss jest w tym domu? Nie pamiętam, gdzie jest Shinobi Boss, wiesz? Spytaj na help czacie najlepiej. Niestety nie pamiętam. Albo obejrzyj sobie moje jakieś stare live streamy yy, szybciutko gdzieś tam, jak robiłem pierwsze misje, jeżeli to jest jeszcze dostępne na Twitchu, albo spytaj kogoś na helpie, bo teraz ja nie pamiętam, gdzie był już Shinobi Boss. Także ciężko mi powiedzieć. Dobra, a więc kontynuując. Tak jak wspomniałem, Open Beta już bodajże od środy trwa dla wybrańców. Od dzisiaj jest dla osób, które już zamówiły, czyli złożyły preorder. A od jutra jest Open Beta. To wszystko na P S cztery i na P S pięć. Na razie i Xboxy, i P C, czyli dokładnie Steam, nie ma Open Bety. Dostępne tryby, jakie są w grze e, e, na, w tej becie. Versus, czyli możecie grać e, po prostu z komputerem sobie ćwiczyć albo z innym graczem, na przykład kumpel, kuzyn, brat do was przyjdzie, bierzecie dwa pady i sobie gracie. Także to będzie dostępne w becie. Dojo będzie dostępne, czyli tutoriale, tutoriale oraz training mode. Podobno, to też podobno słyszałem, że dużo osób się wypowiada, że tutorial i ogólnie training mode jest bardzo rozbudowany, jedno z bardziej rozbudowanych, jeden z bardziej rozbudowanych treningów i tutoriali w bijatykach. Możecie dosłownie wszystko ustawiać. Jakieś nagrywanie kombosów, replaye, sprawdzanie frame data na bloku, ile to zajmuje, na hicie i tak dalej. Wszystko można podobno sprawdzać, więc tutorial i trening niby są bardzo, bardzo dobre. No i network, czyli granie po prostu z innymi e, ludźmi online. Będzie też dostępne. Z tego co wiem, jest dostępna wyszukiwarka walk, czyli na przykład trenujecie sobie, tak jak w Dragon Ball FighterZ czy chociażby w Tekkenie, trenujecie sobie tam gameplay, gracie sobie trening i tak dalej i w tle jakby szuka wam przeciwnika, plus też są lobby, czyli tworzycie sobie lobby, na przykład albo z randomem gracie, który do was dołączy, albo, albo gracie sobie, umawiacie się z kumplem, dołącza do was i gracie po prostu sobie online w lobby. Także takie tryby będą dostępne. Lobby jest troszeczkę na zasadzie takiej jak Dragon Ball FighterZ, czyli lobby niestety jest słabe, ale no praktycznie w każdej grze od Arc System, czyli od tych, co robią FighterZ i właśnie Guilty Geara na przykład, to praktycznie w każdej grze jest takie lobby online'owe, że wiecie, że macie te małe takie ludziki, awatary, gdzieś się trzeba spotkać i dopiero potem możecie założyć pokój lobby, żeby razem grać, nie? Ja wam może postaram się to szybko pokazać. Siemano Danielo, witam, cześć, cześć. Dobrze, że wbiłeś, akurat rozmawiam od jakichś piętnastu minut o nowej bijatyce, ale teoretycznie dopiero zaczynam, więc niedużo straciłeś, ogólnych informacji straciłeś tylko. E, lobby mniej więcej wygląda w ten sposób. Nie, żadnych trailerów jeszcze nie, nie, nie ten. Nie, żadnych trailerów jeszcze nie oglądałem. Na razie mówiłem, o co tu jest, o co chodzi w tej grze, jakie są tryby na becie, kiedy jest beta i tak dalej. Lobby mniej więcej wygląda tak. Na razie to jest skomplikowane, ale mniej więcej lobby wygląda tak, jak powiedzmy w FighterZ, czyli mamy swoje awatary, gdzieś tam się spotykamy i niestety trzeba się z drugim ziomkiem spotkać, żeby zagrać sobie jakby online w lobby, czyli w pokoju. Ale tak jak mówię, oprócz tego wyszukiwanie zwykłe też jest oczywiście jakieś tam rankedy czy player mecze w wypadku open bety. Także no lobby, takie dziwaczne lobby z awatarami to jest taki trademark, znak tego Arc System, czyli ludzi, co robią chociażby w Dragon Ball FighterZ i właśnie tego Guilty Gear Strive. Także to niestety prawdopodobnie zostanie, chociaż dużo osób na to narzeka. Może to zdejmą na, jak wyjdzie oficjalnie w kwietniu gra, zobaczymy. Po screenach to taki D B F Z albo Street Fighter. No to już mówiłem na początku, że to jest, jakbym miał porównać, no to to jest taki Dragon Ball FighterZ, tylko że jeden versus jeden i kombosy nie trwają przez całe życie, bo no mówię, bo grasz jeden versus jeden. Jest, myślę, mniejsza zadyma niż Dragon Ball FighterZ, ale jest więcej mechanik niż w Street Fighterze, z tego co się orientuję. Ogólnie bardzo ładnie wygląda gra, zaraz będziemy oglądać filmy, bo są oficjalne krótkie filmiki, tutoriale do każdej postaci dostępnej w becie, także zaraz to wszystko będziemy sobie oglądać. Tak jak mówię, tryby już omówiliśmy, jakie będą na online. Będzie dostępnych trzynaście postaci. No i żeby grać w becie, oczywiście nawet offline'owe gierki, będzie potrzebne połączenie z internetem. Nie będzie potrzebny PlayStation Plus, także tak to wygląda. Siemano Aszki, witam na YouTubie, cześć, cześć.
Siemaneczko. E, co ja tutaj jeszcze miałem powiedzieć? Tak jak mówię, e, od środy dla jakichś tam youtuberów i tak dalej z kodem była dostępna beta, od dzisiaj jest beta dostępna, jak ktoś kupił preorder, a od jutra jest normalna beta dostępna bodajże do niedzieli albo poniedziałku, także jutro jak dobrze pójdzie, to będę streamować dla was betę, jeżeli to będzie wszystko działało wieczorkiem. Mm. No bo podobno online jest najlepszy w historii w bijatykach, więc mega, mega na to czekam. Dobra, e, jeszcze postacie. trzynaście postaci jest dostępnych. Tutaj są pokrótce awatary tych postaci, więc jeżeli was to interesuje, no to możecie sobie zobaczyć. Ja może zrobię tak, o, cyk. Tutaj są awatary tych postaci. Zaraz będziemy wszystkie postacie po kolei sprawdzać. Ale macie trzynaście dostępnych postaci jakby. Po awatarach one wyglądają tak. Siemano Z Z, witam, cześć, cześć. Mówisz, Aszki, ciśniesz znowu na, na serwerze Naruto? No ja nie wiem, czy, czy będziemy robić Paina, czy coś tam, zobaczymy, no. Ja trochę się zniechęciłem do Wono, ale zobaczymy. Na razie mnie e, bijatyka nowa od jutra interesuje, będę cisnął przez weekend, bo jest beta. Także postacie wyglądają tak, trzynaście dostępnych postaci w becie, więc na moje to jest dużo. E, czasami mamy beta testy, gdzie jest pięć dostępnych postaci i, i też jest fajnie. Także Guilty Gear Strive, cała ta beta jest dostępna na konsolach Sony, czyli i P S cztery, i P S pięć. Na razie Xbox ani P C, czyli Steam, nie ma nic związanego z beta testami. E, ogólnie gra wychodzi w kwietniu, na początku kwietnia. No i teraz sobie zobaczymy. Najpierw tu jest cały zestaw jakby tutoriali z oficjalnego konta Arc Systemu. Oficjalne konto YouTube'owe Arc System, czyli tych, co są odpowiedzialni za grę. Cała playlista tutoriali jest do bety, czy tam jakichś trailerów i tak dalej. Zobaczmy sobie najpierw ogólny trailer gry, później myś-, myślę, że mm, później myślę, że te, jak to się nazywa? Później myślę, że zobaczymy sobie basic akcje ogólnie, jak wygląda gameplay, jak tłumaczą gameplay devowie gry ogólny, a później możemy do każdej z trzynastu postaci obejrzeć taki kilkuminutowy jakby tutorial, pokaz postaci. Także e, zobaczmy sobie taki ogólny trailer najpierw. Czekajcie, wyłączę muzę chwilowo. Dobra, okej.
No spoko Danielow, też te, twu, spoko Aszki, też tak myślę, że my sobie możemy z Danielowem w trójkę grać, a tam kto odskoczył na pięćset, to niech sobie odskakują, najwyżej będziemy gotowi na następną wersję czy coś. Musisz dokończyć rankedę w Apexie, spoko Danielow, luzik. Czy będę pykać na serwerze D B L, jak wyjdą nowe postacie? Mają wyjść cztery nowe postacie. Z Z. Ja na D B L-u to, D B L to był mój pierwszy serwer w Tibii Dragon Ballowy. Wiele lat temu na nim grałem, gdzie z takich nowszych postaci to wyszedł tylko Broly. A tak to nie wiem, wiesz, zależy od tego, co będę aktualnie miał do grania. Ale z tego co wiem, no to D B L od lat stoi tak samo, nie? Od dziesięciu lat żadnego resetu nie było nic. Więc no nie wiem, czy teraz jest sens się pakować na ten serwer. Ja ogólnie no gram sobie na tym Wono, na razie Naruto, czekam mocno na Prio Games, ale tam jakieś problemy są na tym Dragon Ballu Prio Games, więc zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. A tak dalej, no to nie mam jakichś większych planów, szczerze mówiąc. No nie było cię w domu, Aszki, no to wiem, no to tam ludzie poodskakiwali, ale no mówię, w razie czego to się nawet przygotujemy do następnej edycji Wono i teraz sobie powoli jakoś tam we trójkę pogramy na luzie. Dobra, e, oficjalny trailer, jeżeli się nie mylę, zobaczmy sobie najpierw, sprzed czterech miesięcy, więc myślę, że to jest najbardziej jakby aktualny. Także let's see. Ja tu ustawię muzyczkę na piętnaście procent, jak zawsze mam. Ok. Także najpierw tutorial, e, fu, trailer ogólny, a później będziemy sobie oglądać poszczególne jakby postacie, jak wyglądają. No, Arc System, czyli ta sama firma, co robi Dragon Ball FighterZ, jak coś to jest.
シリーズ完全新作、ギルティギアストライブ。にじゅうねん以上の歴史を誇るギルティギア、世界最高峰のスリーディーアニメ表現。美しい映像でド派手なバトルを楽しもう。個性あふれるキャラクターたちが続々参戦。
Ogólnie co do samych postaci, z tego co widziałem, bo ja nigdy nie grałem w, w grę z tej serii, czyli żadnego Guilty Geara wcześniej, ale no postacie widać, że są mega różnorodne, naprawdę dużo tego wszystkiego jest i myślę, że gierka ma dużą szansę w końcu się przyjąć, bo jest to pierwsza gra na nową, jakby na nowe konsole, nie? Na nową generację konsol, więc jest duże zapotrzebowanie i tak dalej.
フルアニメーションで紡がれる。
Także mam nadzieję, że w końcu się przyjdzie, bo zapowiada się bardzo dobrze, a z tego co wszyscy tam ludzie mówią, którzy gra, grali już w becie, brali udział w becie, to mówią, że to jest najlepszy online, jaki dotychczas grali w bijatykach, więc jest cudo.
Gracze grali U S A, yy, nie wiem, jedna strona U S A pomiędzy druga strona U S A, także parę tysięcy kilometrów, później na przykład U S A Włochy, U S A Anglia, na przykład U S A Japonia i takie odległości były i to było naprawdę mega, mega mocno grywalne, prawie nie było opóźnień żadnych. Także online w tej gierce, przynajmniej na, w becie jak na razie, wydaje się być najlepszym, e, jaki, jaki, jaki jest dostępny i w jaki ludzie grali, jeżeli chodzi o bijatyki. Dobra, a, ma, a więc mamy tak. Yy, bla, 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 bla. Tak jak mówiłem, na początku kwietnia gra wychodzi. Mamy tutaj P S cztery, P S pięć i Steam. Nie mamy Xboxa. Ja jeszcze s-, sprawdzę, czy to na pewno. Microsoft Windows. A, okej, no czyli nie wychodzi gra na Xboxa. E, jednak się pomyliłem. Także małe sprostowanie, ale to myślę, że hashtag nikogo <laughs> nie obchodzi zbytnio. Gra wychodzi w takim razie na, na P C, na Steamie, P S cztery i P S pięć. P S cztery i P S pięć będzie full crossplay, czyli mogą sobie ze sobą gracze grać. E, z tego co wiem, na razie nie ma planów, jeżeli chodzi o P C na crossplay, także P C-towcy grają ze sobą. E, ci, co są na konsoli Sony, to grają ze sobą. Na razie tak to, tak to wygląda. To był ogólny trailer. To był ogólny trailer, teraz e, oprócz tego mamy jeszcze właśnie każdy z tutoriali jakby taki pokazujący możliwości postaci po parę minut do każdej z trzynastu postaci, które będą dostępne w becie, plus e, tutorial odpowiedzialny pokazujący takie basiki, czyli podstawy, jakie jakby systemy są w grze. Trwa pięć minut, więc myślę, że to możemy sobie teraz obejrzeć, a później zobaczymy każdą z trzynastu postaci. Myślę, że to będzie dobra opcja. Jeżeli skończymy omawiać gierkę, to prawdopodobnie pogram sobie dzisiaj w Koda. Zobaczymy, czy multi, czy, e, czy kampanię, bo mam też ochotę na kampanię, chcę ją w końcu skończyć. Także basic akcje, jeżeli chodzi o tą bijatykę Guilty Gear Strive. Czekajcie, ściszę to. Ok.
In this video, we'll cover basic game mechanics you can use with any character. These are all core to Guilty Gear Strive's game.
No, także takie basicowe rzeczy dostępne praktycznie dla każdych, dla każdej postaci.
Use these mechanics to get the upper hand in your matches. Dust Attack. An overhead attack performed using the same command for all characters.
Dust Attack, tutaj się to nazywa Dust Attack. To możemy powiedzieć, że w Fighter Z to było Do Heavy.
You can use this to hit the opponent blocking. This attack becomes stronger if you
Do Heavy, czyli taka wybita.
and you can follow up on it by punching the opponent if you input up after it hits.
To jest tutaj Dust Attack nazywane. Czyli taki troszeczkę combo starter.
A low attack performed using the same command for all characters.
Sweep, no to podcinka, wiadomo. To chociażby podcina. E, zapewne nic nie daje, jeżeli chodzi o kombosy, ale daje wam oki.
You can use this to hit an opponent if you stand blocking. Since this knocks the opponent down on hit, it gives you a chance to attack the opponent as they wake up.
Okizeme, czyli że wywracacie gościa, no i wiadomo, macie tutaj szansę na jakiś pressing albo na miksowanie go.
Throw. A move performed using the same command for all characters.
Tak jak w Street Fighterze macie podcinkę i, i, i koniec.
It has very short range but cannot be blocked.
I trzeba czekać.
So it's a good way to mix up the opponent when they are concentrating on blocking.
Throw, czyli zwykłe po prostu łapanie, tak jak to bywa w takich bijatykach dwa D a la Street Fighter czy Fighter Z.
However, you cannot throw the opponent while they are being hit or blocking an attack. You can tech the opponent's back while the same command and move it to your side.
Czyli kucających nie da się złapać, można łapać w powietrzu, można łapać na ziemi.
Block.
Blok standardowo, yy, blokujemy trzymając gałkę do tyłu, także tak jak, to jest tak jak we wszystkich praktycznie bijatykach oprócz Mortal, Mortal Kombat, bo Mortal Kombat no niestety ma blokowanie na przycisku.
Stepping by inputting back while on the ground can block the opponent's overhead attacks. However, you cannot use it to guard against low attacks or throws. Crouching block, performed by inputting down back while on the ground, can block the opponent's low attacks.
Także strzałka do tyłu lub strzałka do tyłu na ukos, to wtedy blokujemy lowy.
However, you cannot use it to guard against overhead attacks or throws.
Czyli to podobnie działa jak w każdej innej bijatyce dwa D, czy to Street Fighter, czy Fighter Z, czy jakiś Marvel versus Capcom.
Aerial block, performed by inputting back or diagonal back while in the air, can block all the opponent's attacks, excluding throws.
Blok działa jakby w ten sam sposób.
Instant block. Method of blocking timed with the opponent's attack.
Instant Block to jest, to jest, to jest system troszeczkę podobny do tego z Dragon Ball Fighter Z.
When performed successfully, your character shines white and remain close to the opponent, and blocking an attack that would normally leave you at a distance from them.
W Fighter Z też mamy troszeczkę coś takiego z tego co pamiętam, że taki jakby e, blok idealnie w odpowiednim momencie.
Use this to your advantage to You also gain slightly more tension gauge when you successfully instant block.
Wtedy jakby odbijamy ataki czy coś takiego było, nie? W Dragon Ball Fighter Z. Także tu jest coś takiego jak Instant Block, Faultless Defense, to też jest jeszcze jakiś system?
Faultless defense. Powerful method of blocking that consumes your tension gauge. You can use this to nullify chip damage and put more distance between yourself and the opponent than with standard blocking.
Tego jeszcze do końca nie ogarniam, to najlepiej sobie zobaczyć.
Use this to your advantage to escape from the opponent's strings.
To najlepiej sobie zobaczyć yy, w tym.
Instant Faultless Defense.
Już w grze.
Powerful method of blocking that consumes your tension gauge, timed with the opponent's attack. When performed successfully, your character shines and it creates a large distance between you and the opponent without knocking your character back.
Czyli tam było faultless, faultless defense. To jakby w trakcie, w trakcie tego blokowania nas jakby yy, dalej odrzuca naszą postać dalej i dalej odsuwa.
Psych Burst. Move that gets you out of a sticky situation in exchange for your burst
Jak mieliśmy to instant faultless defense, to naszego przeciwnika odrzucało.
without knocking.
Z tym, że traciliśmy w tym momencie pasek, jeżeli się nie mylę.
Performed successfully, your character shines white. Instant Faultless Defense. Powerful method of blocking that consumes your tension gauge, timed with the opponent's attack.
Tak, na dole jest pasek tension.
When performed successfully,
I jak widzicie, przez instant faultless defense nasza postać stoi w miejscu, a przeciwnik nas atakuje i go jakby odsuwa. Ale to zabiera nam właśnie pasek. Także dużo, dużo rodzajów jest defensywy.
your character shines white and it creates a large distance between you and the opponent without knocking your character back.
Na początku wiadomo, to nie będzie jakoś mega używane, bo wszyscy będą, większość osób będzie nowych, będą po prostu maszować, ale będzie, jest dużo opcji bloku z tego co widzę.
Psych Burst.
Tu jest jakiś Psych Burst, Psych Burst.
A move that gets you out of a sticky situation in exchange for your
A, czyli taki, jak to się w Fighter Z nazywało? Szybko. Mm. Jak to się w Fighter Z nazywało? Ten tryb taki, co się postać nasza paliła, odnawiało jej się życie i tak dalej. To jest mniej więcej coś w tym stylu.
Burst gauge.
Taki tryb, który puf, przerywa przeciwnikowi combo.
Activation, a shockwave forms around your character and sends the opponent flying back on hit.
Jeżeli już macie pełną zbroję, tutaj pełne majty macie, to używacie tego, zabiera wam pasek i jakby resetuje się sytuacja, czyli wyrzuca przeciwnika na drugi koniec mapy.
You can escape the opponent's combo or block string by using this while in the air or while blocking. Roman Cancel. This move covers your entire tension, consuming fifty percent of your tension gauge.
Roman Cancel, w ogóle co to jest za nazwa? Szok.
On activation, a shockwave forms around your character, temporarily slowing down the opponent's movements within its range. Its properties vary depending on your character's state when used.
Okej, tu znowu jakiś tryb. Znowu jakiś tryb, e, który, który jakby spowalnia czas, spowalnia akcję i też jakby może widać e, być użyty, żeby uciec z, z presji, albo może być użyty w trakcie kombosów, prawdopodobnie, żeby przedłużyć kombosy.
The moment you hit the opponent with an it generates a red shockwave.
Spark, o właśnie, kapitan, no coś takiego.
When the shockwave hits the opponent, they float up slowly, making it easy to combo into moves that normally would not connect.
Tak, to też jest coś w tym stylu jak w Dragon Ball FighterZ, no.
When used while not attacking, it generates a blue shockwave. When the shockwave touches the opponent, it temporarily slows their movement. When used before an attack hits or as it ends, it generates a purple shockwave, while covering for the
Kurde, tu już jest zadyma. To nawet nie chcę się na razie zagłębiać, o co tu chodzi, bo są jakieś trzy odmiany, czerwona, niebieska i fioletowa. Jakby ten shockwave cały, ta aura ma trzy kolory i spowalnia to jakby czas czy coś na, na parę, na sekundę.
of the attack. This shockwave also slows the opponent down on contact, so you can punish the opponent if they are trying to hit you during your
Są trzy opcje, widzę. Także no ciekawe. To jest właśnie, to jest mechanika, której raczej nie kojarzę, żeby była w żadnych bijatykach.
When used while blocking the opponent's attack, it generates a yellow shockwave that knocks the opponent back, allowing you to escape. If you perform the same input as dash right before the Roman cancel activates,
No ale widać, że to jest mechanika, która albo daje możliwość przedłużania kombosów, albo daje możliwość ucieczki z kombosów, czyli może być ofensywnie albo defensywnie używany.
cancel while waiting with the Also, Roman cancels can be canceled right after activation with normal attacks and special moves. Since you can move to the next action faster than usual, you can launch a stronger offense or create new combos due to the properties of the move you canceled from.
Używany, używana ta mechanika jakby, tego shockwave.
Try using each of these game mechanics in combination Mix up your opponent with dust attack or sweep and go for a throw when your opponent is focused on blocking.
Co ciekawe, jak mogliście zauważyć, w tej gierce też jest opcja, że yy, gościu jakby wyleci z mapy i przejdzie jakby na inną część mapki, czyli jakby przebije ścianę, coś w tym stylu.
When you land a hit, use Roman cancel to follow up on your combo, and use Slight Burst to get yourself out of trouble after you get hit.
W FighterZ też coś takiego było, rzadko, bo rzadko się to robiło, ale jest coś tak, takiego możliwe.
Find the right mechanic for each situation and get ahead of the game. Thank you for watching.
No i tutaj jest jakby podsumowanie, czyli Dust Attack to jest jakby dół heavy z FighterZ, czyli boom, taki jakby combo starter, sweep to sweep, czyli podcinka i potem mamy okizemę, czyli możemy miksować przeciwnika, łapanie to łapanie, da się łapać i w powietrzu, i Na ziemi nie można łapać kucających. Blok, no to wiadomo, różne rodzaje są bloku też. Zwykły blok oraz, oraz taki, który zużywa jakby jakiś pasek. To tam już o tym mówiliśmy. Ten jakiś Roman Cancel, czyli e, coś w stylu spowalniania czasu, ucieczki defensywnej albo przedłużania kombosów i Psych Burst, Burst to jest taki właśnie troszeczkę a la Spark z Dragon Ball Fighter Z. Także góra myślę, że jest w miarę wiadoma. Tą defensywę będzie trzeba po prostu rozpracować, ale to myślę, że nie jest jakieś ultra ciężkie. I te cancele na dole, czyli ten, te tryby jakby bursty takie jakby Psych Burst i Roman Cancel, to będzie trzeba pewnie ogarnąć, ale to już łatwiej będzie w trakcie, w trakcie grania w betę, także jutro pewnie, czyli w piątek sobie to ogarniemy. To jest mega fajne, że ten Arc System zrobili takie serię tutoriali oficjalną. Dużo to naprawdę daje.